To będzie dłużej trwało, to nie ma zbytnio dużo czasu. Pierw powiem, co polski rząd robi źle. <clears throat> Zamykacie te grupy zorganizowane, za długie dajecie kary. Na przykład ktoś tam zgwałci dziecko albo coś, to mała kara, ten z zorganizowanej grupy dostaje większą karę, jak oni są potrzebni do obrony miast. Później będziecie chcieli ich prosić o pomoc, policja se nie da rady, bo oni mają w dupie, nie będą pomagać. Mniejsze kary dla takich ludzi się wypuszcza, czy małolata złapie się z dragami, to na 3 miesiące i się wypuszcza, później jak się złapie, to na dłużej i tyle. Z grupy zorganizowane nie na 10 czy 15 lat, tak jak wsadziliście tych, co zrobili dobry uczynek i przywieźli chemikalia do Polski z innego kraju, żebyśmy mieli czym się bronić. Wsadziliście ich na 10 lat, tam inne przypadki wsadziliście też na 10 lat. Za duże kary, tyle mogę powiedzieć. Krzesło elektryczne powinno być wstawione dla wiadomo kogo. Nie dla tych na przykład, że zabije na przykład, tak jak mój znajomy, ktoś wyzwał go od cweli, od innych, nie wytrzymał, bo są impulsywni ci chłopacy, uderzył go z piąchy w twarz, ten chłopak padł i uderzył głową o krawężnik. Nie on zabił, tylko krawężnik go zabił, ulica go zabiła. Dostał 15 lat, za dużo, za takie rzeczy się tyle nie dostaje, to była ich kłótnia. Więcej się nie wypowiadam teraz, co chodzi o tutaj obrazki macie, tak powinno być na świecie, o co chodzi panu Putinowi. Panu Putinowi chodzi o to, że walczy o Ukrainę, a dlatego walczy o Ukrainę i walczy o Polskę. Jestem Polakiem, pamiętam czasy, jak wybuchły jak wybuch elektrowni atomowej jak ta elektrownia się nazywała? W Czarnobylu elektrowni, nie chcę tu drugiego Czarnobyla. Już wiedziałem wcześniej, że Putin ma uzbrojenie bardzo mocne, podchodźcie z szacunkiem do przeciwnika, ma najgroźniejszą bombę chemiczną i biologiczną i jeszcze bombę atomową na świecie, którą może odpalić, kozła ofiarnego może z nas zrobić. Też ma w czerwone i białe we fladze, tak jak Polska, bo Polska kiedyś z nimi dobrze żyła.
Chodzi mu też o Polskę, ale nie żeby zdobyć, i Ukrainę nie żeby zdobyć, tylko żeby na nowych zasadach było tak, że jak Amerykanom zabraknie, bo im się dobra materialne kończą, w dolarach im później sprzedawać rzeczy. Podzielić rząd na prorosyjski, ukraiński z prezydentem Władimirem Zełenskim, ale prorosyjski. O to mu chodziło w Polsce. Chodzi mu o to, żeby połączyć PGR-y na dobrych zasadach, podpisać umowy, żeby ludzie mieli pracę, żeby było jedzenie, bo zbliżają się dni suche i mokre, tak jak Józef na dworze Faraona. Chodzi mu też o to, żeby przeprowadzić rurociąg do Niemiec, większe z ropą i z gazem. Chiny też mają swój udział, wydzierżawiać trzeba ziemię Chinom na dobrych zasadach, budować FSO, inne rzeczy, kombajny, inne rzeczy na naszych starych, pokazać im stare WSK, stare te i oni wymyślą projekty i będą budować części, jak będą się psuły, będziemy kupować od Rosji, prąd ciągnąć od Rosji, bo mają wybudowaną przez Niemców elektrownię atomową, podpisać umowy, wziąć z Unii Europejskiej, co wolałbym, ale musimy być solidarni w stosunku co do innych krajów. Dotacje, później spłacać tą dotację, umowy długoterminowe z krajami. Co tam jeszcze? Stocznię Gdańską podpisać umowę z Chinami. Oni wybudują tutaj na dobrych zasadach i na nowych zasadach. Co pamiętam z komuny, to jeszcze za Gierka, to Amerykę, musimy od Ameryki wziąć tylko pożyczkę w bilionach czy w miliardach, chuj mnie to obchodzi, żeby mieć za co płacić, a w zamian dawać im brzozy, drzewa brzozy, żeby rosły, one dają wodę życiodajną na wiosnę, Piach oni se kupią od szejków za to, za zarobione pieniądze od nas, bo im będzie piach potrzebny, szejkami trzeba się dogadać, bo będzie trzeba rozdzielać jedzenie po biedniejsze kraje, co chodzi o Gazę i Irak, zostawić ich w spokoju, tam te Al-Kaidy i te inne, to oni nie są samobójcami, to oni bronią swoich domów, trzeba się z nimi dogadać, tam ktoś musi im pomóc, ale na uczciwych zasadach, a oni niech rządzą, oni nie chcą zabijać. Iran niech, jak wypowiadali się na temat, był wywiad z Putinem, że będzie kontynuował z Iranem projekt nad bombą atomową, ale nie powiedział, że chce wysadzić, tylko może chcieli ulepszyć, żeby jak będzie kometa leciała, żeby dobre napędy mają, żeby jeszcze lepszy napęd zrobić, żeby uderzyć w kometę i jak będzie leciała, żeby nie było zagrożenia za dużego. I jeszcze my jesteśmy księstwem, na proletariacie rosyjskim powinniśmy być. Policja powinna być związana z milicją, milicja powinna pilnować małolatów, żeby nie ćpali za dużo, albo wcale, żeby nie ćpali, albo mało. Tyle mogę powiedzieć. Do szkoły trzeba chodzić tak jak w Chinach, uczyć się, kurde, z batem, kurde, nauczyciel musi stać i nawet głupi, czy jesteś głupi, czy nie głupi, musisz coś z lekcji zapamiętać. Nie musisz wszystkiego wiedzieć, bo nie wszyscy ludzie są najmądrzejsi. Trzeba Wołgę ruszyć w Rosji. Wody mamy pod dostatkiem w Rosji i w Polsce i dlatego jak zginie przez Amerykę, Polska i Rosja, to nie będzie wody, a jest 1% wody, bo trzeba podpisać umowy z Chinami o solary, budować na pustyni, kopać z szejkami, podpisać umowę, kopać im rzeki, żeby woda słona płynęła, żeby ryby mieli i glony, żeby tam były, i budować piramidy na ich piasku i z gumy robić im chodniki. Jest dużo spraw do załatwienia. W Ameryce trzeba przechować Yellowstone od Oceanu Spokojnego, wodę od góry, żeby płynęła, że wtedy powstaną rzeki, będą płynęły do chłodniejszej wody. Na rzekach trzeba założyć, tak jak kiedyś było w młynach, kręciły się Zboże się mieliło i przeprowadzić przez rzekę turbinę, żeby był prąd. Inne rzeczy jeszcze od Niemców biogazownię wziąć, poprawić technologię i wykopać rzeki w dolnych rzekach w Chinach, żeby tam płynął ten gaz do tych biogazowni i żeby dawało ciepło do domów. Później resztę przemielić na miał i przepalić. Dużo rzeczy jest do zrobienia. Izrael źle zrobił, atakując Pakistan. Pakistan powinien dogada się z Chinami, bo są Chiny potrzebne i Rosja, i Polska, inne kraje są potrzebne. Chodzi nam o to, że chcemy się od was oddzielić, żeby jak weźmiemy w dolarach, nie oddzielić się do końca. Jak weźmiemy pożyczkę w dolarach, to będziemy musieli spłacać pożyczkę, a będzie trzeba szybko się wyrabiać i na długoterminowe i produkować jedzenie i inne rzeczy. I wszystko jest do dogadania, bo ja nie jestem najmądrzejszym człowiekiem na świecie. Izrael źle robi, że atakuje i atakujecie i Ameryka ma jakieś pretensje. Macie odbudowywać swój kraj, nie niszczyć, penetrować. Macie tam dużo pracy, możecie dużo rzeczy zrobić dobrych tam, ale ja wam nie będę tłumaczył, co tam można poprawić, bo jest dużo do poprawy. I tyle na razie starczy, kurde. Nie będę tłumaczył, bo za długo tłumaczenia jest. A co chodzi o... Wszystko bym musiał wam wytłumaczyć. Jeszcze inne kraje są i bym musiał w Moskwie rozmawiać z tymi krajami wszystkimi. Bo teraz nie polega rzecz, że masz broń i będę bronił Polski, bo są bomby atomowe, kurde. Bomba rzucona, jest chaos, jest kurwa, ucierpią ludzie. Nikt nie przeżyje, to mówię ci, bo ma najgroźniejszą bombę na skażenie na 150 lat. To nawet nie przetrwasz w schronie atomowym. Tyle mogę powiedzieć. I nie jedną.